Wyjątkowa uroczystość. Możemy mówić o panu aspirancie Kędzierskim jako o bohaterze, tak?
Zdecydowanie tak, jeden ze współczesnych bohaterów. Aspirant Michał Kędzierski zginął na służbie, wypełnił słowa roty ślubowania, która mówi, że policjanci stoją na straży bezpieczeństwa państwa i jego obywateli nawet z narażeniem życia. Chcę wspomnieć, że od 1990 roku w Komendzie Głównej Policji znajduje się 125 tabliczek epitafijnych. Wśród nich jest również tabliczka świętej pamięci Michała, policjantów, którzy ponieśli śmierć na służbie.
Ten obelisk to jest takie podkreślenie właśnie tej służby policji, tego, że faktycznie jest to trudna praca, ale jednak jest to również bardzo wielka odpowiedzialność policjantów.
Tak, jest to służba, która wymaga szczególnych właściwości od policjantów. Musimy być przygotowani na to, aby reagować w sposób taki chłodny, bardzo profesjonalny, jednocześnie z dużą empatią i wrażliwością dla drugiego człowieka. Trudne jest połączenie tych cech, natomiast ci, którym to się udaje, są najlepszymi policjantami.
Jeszcze w celach autoryzacyjnych prosimy się o przedstawienie.
Nadinspektor Paweł Dobrodziej, zastępca komendanta głównego Policji.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.